Trening przed pierwszym meczem rundy wiosennej Orła Trzcinna. Przeciwnikiem naszej drużyny jest klub sportowy z Wysokiej. Cieszyć może fakt, że coraz lepiej wygląda infrastruktura B-klasowych aren. Nowa szatnia w Wysokiej. Dojeżdżają ostatni kibice. Jak widać, poziom życia w Polsce znacznie się poprawił. Brak miejsca na parkingu leśnym w Wysokiej. Jak to pisze portal gorzów kropka p l, potentat finansowy B-klasy. Koszulki firmy Adidas w cenie najtańszego kompletu Zina. No ale cóż, to są prawa rynku. Nie szukasz, nie grasz. Szybko zaczęliśmy rozgrzewkę, żeby nie było problemów w trakcie meczu. Rozgrzewka naszego nowego nabytku bramkarza Sławomir Kozieł Kozi. W zeszłym sezonie gracz Toromy Torzym. Szalejący reporter Orzeł Trzcinna T V.
Nagrywasz? Hmm?
No oczywiście.
Panie Mirku, ja jako główny redaktor strony Orzeł Trzcinna chciałem panu jako prezesowi zadać kilka pytań.
Słucham.
Jak, jakie nastroje przed rozpoczęciem rundy rewanżowej wiosennej w ekipie Orzeł Trzcinna?
Nastroje jak zwykle bojowe, ale nie lekceważymy przeciwnika. Wiadomo, grają u siebie na dosyć specyficznym boisku, co było widać w galerii. No ale cóż, jak chce się wejść do A-klasy, trzeba wygrać wszystkie mecze. Najlepiej.
Tak, dziękujemy za odpowiedź. I jeszcze mam jedno pytanie do pana. Jaki wynik dzisiaj będzie w tym spotkaniu?
No chciałbym, żeby to była, żebyśmy strzelili jedną bramkę więcej niż przeciwnicy.
Czyli wygrana, tak?
Oczywiście.
Dobrze, dziękujemy i powodzenia.
Szybki trening strzelecki przed meczem.
Tu bez przyjęcia to nogę można urwać. Procik, proszę. I przyspiesz, Procik. Podanie i gaz.
Jarek! Chodź tu, mówiłem!
O, i to jest to. Lewa nóżka.
Chodź na chwilę.
Siedź.
Czekamy na kick-off. Rozpoczęcie sezonu K S Wysoka, K S Orzeł Trzcinna. Pierwszy mecz rundy wiosennej w drodze do A-klasy. Modlitwa.
Pirana stoi.
W tamtym roku, wiesz, co żeśmy nazwali
I rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie.
Wielki, ale lubi zachowanie.
Człowieku w tamtym roku, jak wszyscy biegali, to było normalnie jakby kurwa bizony biegały, nie? Taki tu piach, kurwa, że jak pobiegali wszyscy, to to że...
I laga, nie? I to będzie ich gra taka, laga, laga.
Nie będzie dzisiejszego dnia gry piłką.
Nie, nie, nie.
Będzie ciężko.
No jak mam to nazwać, kurwa?
No, ty, ale chyba
Parking, kurwa, czy co? Nie no mówię, że psy w parku mają lepsze warunki do pupy, nie? Niż tutaj bieganie.
Wody dlatego, dlatego.
Wodę dla bramkarza. No.
Już trzecią butelkę piję.
On niech broni, a nie pije. Ile on tej wody będzie pił?
O, Schweinsteiger.
Pięknie to było. Dobra, wyszła.
Diego dostał żółtą kartkę za dyskusję.
Za to Diego ich skarci teraz.
Za to musi strzelić bramkę, tak.
Za to musi ich skarcić.
To mocno.
dwudziesta minuta meczu. Na tablicy wyników nadal zero zero.
Jest.
Komentator. Jarek.
Jest żyleta z Trzcinnej.
Ultrasi.
Ja za jak skończę kurwa piłkarskie kurwa marzenia, stowarzyszenie kurwa kibice założę.
No.
Orła Trzcina.
Ultras Orzeł. No.
Kurwa. Dawaj, dawaj, garnek, jebnij coś, bo kurwa nic się nie dzieje tam. Faul.
Oj, może być. Spokój, Jacek. Dawaj, bo ci kurwa zabierze.
Komar, ale najlepszy wywiad w historii był z Łysym, nie?
Największe zagęszczenie jest, ale spokojnie.
Tak, z łysym, no. Ty, Komar strzeli bramkę.
O.
Mały twoja. Dobrze. Może nie do końca dobrze, ale, ale lepiej. Dobra nasza. O Jezu.
Ale one two widziałeś na one two, no.
Ty widziałeś, co oni tworzą? Patrz, patrz, patrz.
Plecy!
Podbijał się tam piłka jak cholera. Zobacz się!
Bardzo ładnie, Balcer, super. Spokój, no ale odegranie.
Kurwa, Relanium piątkę chyba wezmę.
Pawulon.
O, Balcer walczy.
Kurwa.
Tylko źle zagrywa.
Palec sznurek.
O, tylko dziabnął.
Mały żółta. Żółta mały, na bank. No.
Co to kurwa za gra jest? Ja pierdolę.
Nie ma gry w ogóle, no.
Kurwa się przewrócił sam tam, nic nie było.
Ale patrz, jest odzyskanie.
czterdzieści, czterdzieści minut do końca, dalej zero zero. Mecz przeokrutnie brzydki. Przeokrutnie brzydki i nudny.
Tam fajnie biegnie.
Kopanina.
Patrz, patrz, zaraz. Pięknie. Jest!
Jo!
Nie! Brawo! Kurwa zajebał w końcu trafił.
Nie było spalonego pirana, przestań pierdolić.
<laughs> Pirana. Który to ten, tamten sen, a, a ten, Pirana, ja Pirana zrozumiałem. Wywalaj.
Garnek, ale traf tylko w bramę.
Jest!
Jest!
Brawo, chłopaki! Też myślałem, że przed. Ale...
Mam to! Mam to! Nagrałem! <laughs> I już na tablicy wyników dwa do zera dla drużyny Orła. Powinien być spokojniejszy mecz.
Ciszewski.
Taka, taka zawieszona była, nie?
Po fantastycznej akcji Jakuba Przybyły, na winięciu obrońcy.
Komar, widziałem, że ten zwód będzie ten.
Daj.
Yeah!
Brawo!
I koniec, już się strzelać!
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Zostawiłem. No, kurwa,
Jaki tam wynik? pięć jeden. Chyba Maciek tak obstawił.
Tak, to pięć.